Glock katakumby. No to nie jest kosa, ale jeszcze jest spokojnie dużo skrzynek, także kosa może w końcu poleci mimo wszystko. Zobaczymy sobie dalej, słuchajcie, co to będzie. Ja naprawdę liczę po prostu, że się Gaben nie zorientuje na przykład, no nie? Liczę się... Cześć, kochanie. Ja teraz gram w Counter-Strike, nie przeszkadzaj mi, bo to jest bardzo ważna runda.
Bardzo ważna runda.
Znaczy to tylko wróżbę robiłem teraz.
O!
Te klucze są z promocji.
Niespodzianka.
Te klucze są z promocji, naprawdę.
Kochanie, myślę, że jak ufarbowałeś włosy, to już ciebie nie poznam?
No ty mnie poznasz, ale Gaben mnie nie pozna, może. Kochanie, bo tam w kuchni coś się chyba smaży ostro i chyba się zaraz spali i chyba musisz sobie stąd pójść.
Tak? To kochanie, to może idź przypilnuj, co?
Nie, bo ja teraz gram w Counter-Strike'a.
Tak, właśnie widzę.
Koniec, nie, zostaw, bo to nie jest opening wcale. Koniec, zostaw mi kursora. No zaraz co zrobię z kursorem. Gdzie jest ten klas kursor? Uciekł ci. Nie! Teraz przepadły wszystkie klucze, kochanie, co ty mi zrobiłaś?
Nie ma.
Nie, nie, to nie klikaj, kochanie, w to. Ja teraz jestem bardzo zajęty, kochanie, bo teraz, kochanie, gram. No i zaraz na mnie Easy nakrzyczy, że przegrywam mu rundę. O, już krzyczy w słuchawkach, już słyszę. O, Izak! <coughs> Widzisz?
Rozumiem, że bardzo się boisz.
Tak, bardzo się boję Easy'ego. Przepraszam, kochanie, bo ja teraz gram w Counter-Strike'a. A nie miałeś być w kuchni jeszcze przez najbliższe 20 minut? Bo się...
Może idź mnie tam poszukaj, kochanie, co?
Ale przecież ciebie tutaj widzę, nie rób sobie głupka, ty.
Nie.
Wracamy teraz do gry w Counter-Strike'a, do kolejnej rundy.